Oczywiście zdrowa dieta też wpływa na mózg, na układ nerwowy. Oczywiście, że tak, ale jeżeli ktoś ma tam nagromadzone przez lata te swoje traumy, trudne sytuacje, emocje, no to musi coś zrobić, żeby to sobie wyprostować. I na to jest sposobów bardzo dużo. Tak?
No zwykliśmy patrzeć powierzchownie bardziej na nasze zdrowie, i to <clears throat> chyba od niedawna jest tak, że łączymy to z duchowością, czy swoim takim mentalem, czy coś tam, żeby to brać pod uwagę wszystko. Człowiek, wiesz, chory, no to chory, coś go wysypało, no to coś pewnie się tam zadziało.
No na tym polega ta cała holistyczność, tak? Ta holistyczność, która teraz jest bardzo modna, bo widzę, że jakieś kliniki powstają gdzieś tam, które się nazywają holistyczne.
Aha.
No, że patrzymy na każdą sferę życia człowieka, nie tylko na ciało, tak?
Mhm.
I tutaj właśnie te emocje wpływają na ciało. Chciałabym tutaj pokazać taki schemat, który przygotowałam, opowiadając tutaj Żanecie Geltz o związku właśnie między skórą, jelitą a mózgiem.
Tak.
I ona nam zaczęła sobie coś rysować i potem w połączeniu z jakąś pomocą żeśmy takie coś stworzyły.